Znając specyfikę pucharowych spotkań, radomscy kibice liczyli na to, że lider drugiej ligi sprawi dziś niespodziankę. Ale rywalem Radomiaka w jednej szesnastej Pucharu Polski był chorzowski Ruch, który od początku meczu grał szybciej, bardziej dojrzale, bez problemów przedostając się pod bramkę gospodarzy, jak chociażby po tej akcji Romana Dąbrowskiego. Gospodarze starali się toczyć wyrównaną walkę, pod bramką Ruchu brakowało im jednak dokładności i zdecydowania. Tymczasem goście od dwudziestej szóstej minuty zaczęli uświadamiać radomskim kibicom, jaka różnica umiejętności dzieli drużynę z czołówki drugiej ligi od silnego zespołu Ekstraklasy. Składną akcję rozpoczął Kryger, później piłkę na pole karne odegrał Bednarz, celny strzał Dariusza Gęsiora był już tylko formalnością. Po kwadransie było już dwa do zera dla Ruchu. Prostopadłe podanie Mirosława Mosóra i sytuację sam na sam z bramkarzem wykorzystał Jacek Bednarz. Zaledwie dwie minuty później bardzo podobna do poprzedniej akcja gości. Tym razem podawał Grzegorz Wagner, a obrońcy Radomiaka nie potrafili powstrzymać Romana Dąbrowskiego, który podwyższył na trzy do zera. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa meczu. Po przerwie chorzowianie dobili gospodarzy czwartą bramką. Znów piękna akcja Ruchu. Roman Dąbrowski podaje do najlepszego dziś na boisku Bednarza. Ten obsługuje idealnie Mirosława Mosóra i cztery do zera. W tym momencie losy meczu były już rozstrzygnięte. Gospodarze walczyli więc, aby zmniejszyć rozmiary porażki. Bliski szczęścia był Zbigniew Wachowicz, ale po jego silnym strzale z dystansu piłka wylądowała na poprzeczce. Cztery minuty przed zakończeniem spotkania Radomiakowi udało się strzelić honorowego gola. Co prawda za ten faul bramkarza Ruchu na Grzegorzu Łopacie sędzia podyktował tylko rzut wolny pośredni, ale świetnym strzałem popisał się Mariusz Wielgus i Radomiak przegrał ostatecznie z Ruchem Chorzów jeden do czterech.
Mecze niby z teoretycznie łatwiejszymi przeciwnikami okazują się bardzo trudne. Zresztą ja ze swojego doświadczenia wiem, że to są bardzo ciężkie mecze i zawsze uczulałem drużynę, że no, trzeba podejść bardzo poważnie. Natomiast początek spotkania pokazał, że Radomiak potrafi grać. Stworzył dwie sytuacje bardzo groźne. Mogły się zakończyć zdobyciem bramki. Natomiast im dalej no, było widać, że, że opanowaliśmy sytuację i stosunkowo bardzo łatwo dochodziliśmy do sytu- sytuacji bramkowych, które, no muszę powiedzieć, na plus przyznać drużynie, że zakończyliśmy bramkami, co się nie zawsze zdarza.
Każdy się liczył z tym, że jednak Ruch jest zespołem z czołówki tabeli ligowej i po tych ostatnich sukcesach, nawet i wojażach zagranicznych, remisując z reprezentacją Meksyku, jednak to jest zespół, który potrafi grać w piłkę. Dlatego też uważam, że rozczarowania na pewno nie było. Wynik jest na pewno za wysoki, co sprawiło, że po prostu kibice mogą mieć jakiś tam niedosyt w tym wszystkim po dobrych występach zespołu w ostatnich meczach ligowych.